Step back from
Wybierz emeryturę.
Step step back now.
Odejdziesz teraz, bo ja tak mówię.
I don't
Już ci nie ufam.
There ain't no trust in this.
W tej branży nie ma zaufania. Ty pójdziesz w swoją stronę, a ja w swoją.
You go your way.
Sounds familiar.
Brzmi znajomo.
It's what you wanted all along.
Tego pragnąłeś.
The top.
Być na szczycie.
We're all family, bro.
Jesteśmy rodziną. Za Jamiego.
Don't hurt.
Nie krzywdź mojej rodziny.
Why does he get to live?
Jakim prawem on żyje?
Peace. I'm interested in this.
Jestem zainteresowany.
It's that time.
Nadszedł czas. Na to czekałeś?
Finally, your time now, innit?